Ta przypowieść Jezusa o robotnikach winnicy może być najkrócej zrozumiana, to jest jedna z możliwości zrozumienia tej przypowieści, na takim poziomie, jakim jest relacja między sprawiedliwością a miłosierdziem. Sprawiedliwość i miłosierdzie. Zobaczcie, że tutaj jest ostatnie zdanie. Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? To wyraża miłosierdzie Boga. Ale teraz spróbujmy to zrozumieć w detalach. Tu jest obraz najmowania ludzi do pracy. I prawdopodobnie oni pracowali, z tego tu wynika, 12 godzin. Od prawdopodobnie 6 rano do, właśnie na pewno od 6 rano do 18. I zobaczymy to precyzyjnie. Wyszedł wczesnym rankiem, nie mamy tutaj podanej godziny i oczywiście jest coś w rodzaju umowy o pracę. Najął ich i umówił się o denar. Denar to, z tego co ja słyszałem z wykładów, to jest mniej więcej tyle, co potrzeba, żeby utrzymać rodzinę przez jeden dzień. Jedzenie pewnie. I potem wyszedł około godziny 3. Przypominam, że oni liczyli inaczej godziny, że o 6 rano była godzina 0 i potem po kolei do 18 było 12 godzin. Czyli trzecia godzina to jest 9 rano. Czyli można powiedzieć po 3 godzinach. No i oczywiście ich najął, potem była godzina 6, czyli o 12 w południe i potem o 9 też najął, to była 15. I potem o 11, czyli można powiedzieć na pewno godzinę przed zakończeniem pracy, czyli o 17. Też najął ludzi, mówiąc tak, to jest takie ciekawe zdanie: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Można by to przyjąć jako oskarżenie, prawda? Bo nic nie robicie. I tutaj później te oskarżenia tych robotników, którzy pracowali od rana zwłaszcza, że tym nierobom też zapłaciłeś tyle samo, to jest taka pokusa, żeby właśnie potraktować ich ze sprawiedliwością, tak źle pojętą sprawiedliwością, która głównie oskarża innych. To jest wtedy źle pojęta sprawiedliwość. A oni mówią, bo nas nikt nie najął. Oni mają powód, żeby się usprawiedliwić. No, chcieliśmy pracować, tylko nie, nikt nie przyszedł.
I tak dalej. I potem rządca, czyli ten, który wypłacał prawdopodobnie, ma właśnie wypłacać po denarze wszystkim. I tutaj ten denar, bo jak mówimy o sprawiedliwości i miłosierdziu, może oznaczać, oczywiście my tutaj myślimy o Królestwie Bożym. To jest przypowieść, która mówi o Królestwie Bożym. Ten denar to jest ta ostateczna nagroda dla wszystkich, która ma być taka sama. Powiedz, nazwijmy to życie wieczne. Nieważne, czy ktoś się nawrócił o 6 rano, 9, 12, 15 czy 17. Każdy dostanie to samo. No i tam się zaczynają te szemrania. Jedną godzinę pracowali, o, mamy potwierdzenie, nie, że pracowali do 18. Jedną godzinę pracowali, a myśmy znosili ciężar dnia i spiekotę. Myśmy się narobili, oni się nie narobili, a dostali to samo. To jest właśnie to narzekanie, to osądzanie, gdy się zostaje tylko na poziomie sprawiedliwości. I żeby teraz trochę, już kończę, obronić tę sprawiedliwość, sprawiedliwość musi być. Nie? I zobaczcie, że jak są sądy, nie? To jest ten symbol chyba grecki, czy tam nie pamiętam jaki, tej niewiasty z tą wagą, nie? I z zasłoniętymi. Sprawiedliwość musi być ślepa. No musi być, sprawiedliwość musi być sprawiedliwa. Równa dla wszystkich. Przecież wiecie, że z tym różnie bywa, nie? Z tymi zakrytymi oczami tak naprawdę one są trochę, ta tasiemka przykrywająca jest trochę chyba uchylona. Natomiast żeby było dobrze i żeby tak naprawdę było sprawiedliwie, musi być jeszcze miłosierdzie. Musi być jeszcze miłosierdzie. Inaczej sprawiedliwość rzeczywiście będzie ślepa i może nawet czynić krzywdę. To jest wielki temat, nie będziemy tego rozwijać. A człowiek sprawiedliwy, prawdziwie sprawiedliwy, widząc tych, co pracowali godzinę, ucieszyłby się, że oni też będą mieli co jeść, bo też im zapłacono tyle samo. To jest właśnie wyobraźnia miłosierdzia, o której mówił papież, że czy na to złym okiem patrzy, że jestem dobry? Tak można być zaślepionym, że nie widzieć dobra w imię sprawiedliwości. Ale mam nadzieję, że my wszyscy to rozumiemy dobrze i że jest nas właśnie ta wyrozumiałość i wyobraźnia miłosierdzia.